10 najpotężniejszych rosyjskich broni. Miejsce 10. K-300P Bastion P. K-300P Bastion P jest rosyjskim systemem przeciwokrętowym zaprojektowanym do zwalczania celów morskich. System ten jest zdolny do przenoszenia różnych typów rakiet przeciwokrętowych, w tym pocisków P-800 Onyx i hipersonicznych pocisków Kinżał. System jest zdolny do wykrywania i zwalczania celów morskich na odległość do 300 km. K-300P Bastion P jest zwykle instalowany na specjalnych pojazdach kołowych lub gąsienicowych, co pozwala na szybkie przemieszczanie go na inne pozycje. Jest uważany za jedną z najpotężniejszych broni przeciwokrętowych na świecie i stanowi poważne zagrożenie dla flot innych krajów. Miejsce 9. S-400 Triumf. S-400 jest rosyjskim systemem obrony przeciwlotniczej, który został zaprojektowany w celu zwalczania różnych rodzajów celów powietrznych, w tym samolotów, pocisków balistycznych, pocisków manewrujących oraz dronów. Cały system składa się z radaru wykrywającego cele, stacji kontrolnej i dziesiątek wyrzutni rakietowych. Jego zasięg operacyjny wynosi około 400 km, a jego zdolność do przechwytywania celów dochodzi do 6000 km na godzinę. Rosja sprzedaje S-400 swoim sojusznikom i klientom, w tym Turcji, Indii i Chinom. System ten jest zdolny do wykrywania i niszczenia nawet najbardziej zaawansowanych samolotów, takich jak F-35 i F-22, co czyni go poważnym zagrożeniem dla krajów NATO. System jest bardzo mobilny i może być stosowany w różnych warunkach terenowych, co czyni go uniwersalnym narzędziem obronnym. Miejsce 8. TOS-1. TOS-1 to rosyjski system artylerii rakietowej, którego głównym elementem jest samobieżna wieloprowadnicowa wyrzutnia rakietowa na podwoziu czołgu T-72 lub T-90. Ze względu na rodzaj używanej amunicji pocisków termobarycznych nazywana ciężkim miotaczem ognia. Przydomek pierwszej wersji wyrzutni Buratino zaczerpnięto od bohatera rosyjskiej wersji Pinokia autorstwa Aleksieja Tołstoja, nawiązując do uwydatnionego kształtu głowic jej pocisków. Wyjątkową cechą systemu jest potężna siła ognia, salwa 30 lub 24 w zależności od wersji pocisków termobarycznych. Odpalonych w ciągu 12 sekund jest w stanie pokryć obszar 40 tysięcy metrów kwadratowych. Rosyjska armia dysponuje około 45 do 50 wyrzutniami tego typu. Kilka z nich zostało już zniszczonych, a co najmniej jedna została zdobyta przez Ukraińców. Miejsce 7. T-90M Proryw 3. T-90M Proryw 3 to rosyjski czołg bojowy, jest udoskonaloną wersją popularnego czołgu T-90 i jest wyposażony w nowoczesne systemy uzbrojenia, opancerzenia i elektroniki. Czołg ten jest uzbrojony w działo kalibru 125 mm, Automatyczny karabin maszynowy, a także systemy obrony aktywnej i pasywnej. T-90M Proryw 3 jest w stanie osiągnąć prędkość do 60 km na godzinę i pokonywać przeszkody wodne do 5 metrów głębokości. Czołg ten jest wyposażony w system kontroli ognia Kalina, który umożliwia szybkie i skuteczne kierowanie ogniem z działa. Rosja zaczęła wprowadzać czołgi T-90M Proryw 3 do swojej armii w 2019 roku. Czołg ten brał udział w wojnie na Ukrainie. Istnieje przynajmniej kilka udokumentowanych przypadków zniszczenia lub przejęcia tego czołgu przez Ukraińców. T-90M Proryw 3 jest jednym z najnowocześniejszych czołgów na świecie i stanowi kluczowy element rosyjskiego arsenału wojskowego. Miejsce szóste. Ka-52. Ka-52 to rosyjski dwumiejscowy śmigłowiec szturmowy, którego projekt powstał w 1987 roku w Związku Radzieckim, znany również pod kryptonimem Aligator. Maszyna ta jest przeznaczona do zadań taktycznych, rozpoznania, wsparcia ogniowego i zwalczania celów naziemnych. Śmigłowiec jest uzbrojony w działo kalibru 30 mm, rakiety powietrze-ziemia, a także systemy samoobrony, w tym radary ostrzegające przed pociskami przeciwlotniczymi. Ka-52 jest zdolny do wykonywania misji w dzień i w nocy oraz w różnych warunkach atmosferycznych i terenowych, w tym w górach i na pustyniach. Ka-52 jest jednym z najbardziej zaawansowanych i skutecznych śmigłowców bojowych na świecie. Miejsce piąte. Su-57. Su-57 jest rosyjskim myśliwcem piątej generacji. Samolot ten ma zaawansowane cechy stealth, co umożliwia mu unikanie wykrycia przez systemy radarowe. Su-57 jest wyposażony w zaawansowany system elektroniczny, w tym awionikę i systemy walki elektronicznej, co czyni go jednym z najbardziej zaawansowanych myśliwców na świecie. Samolot ten jest zdolny do osiągnięcia prędkości ponad 2,5 Macha i ma zasięg ponad 3,5 tysiąca kilometrów. Rosja może posiadać zaledwie 20 sztuk tego samolotu. Rosyjskie wojsko planuje zakupić 76 egzemplarzy Su-57 do 2028 roku. Miejsce czwarte. Tu-160. Tu-160 to rosyjski strategiczny bombowiec z napędem odrzutowym, znany również jako Blackjack, nazywany przez rosyjskich pilotów Biały Łabędź, ze względu na malowanie i unikalną konstrukcję. Jest to najcięższy samolot bojowy świata. Maksymalna masa startowa Tu-160 wynosi 275 ton. Tu-160 jest jednym z największych i najszybszych bombowców na świecie, zdolnym do osiągnięcia prędkości ponad 2,2 Macha. Samolot ten może przenosić do 40 ton uzbrojenia, w tym różnego rodzaju bomby i pociski rakietowe, co czyni go jednym z najpotężniejszych bombowców na świecie. Tu-160 jest zdolny do prowadzenia misji na dużej odległości i może pozostawać w powietrzu przez ponad 24 godziny. Samolot ten został zaprojektowany jako bombowiec z zasięgiem globalnym do niszczenia celów strategicznych na dużych odległościach.
Miejsce trzecie. Admirał Gorszkow. Admirał Gorszkow to rosyjski niszczyciel rakietowy, który został wprowadzony do służby w 2018 roku. Jego nazwa pochodzi od słynnego admirała floty ZSRR, Siergieja Gorszkowa, który był jednym z najbardziej utytułowanych oficerów w radzieckiej marynarce wojennej. Admirał Gorszkow jest jednym z najnowocześniejszych okrętów wojennych w rosyjskiej flocie. Niszczyciel ten ma długość ponad 140 metrów i może pomieścić załogę liczącą do 210 osób. Wśród uzbrojenia znajduje się m.in. 16 silosów rakietowych przeznaczonych dla pocisków typu Kalibr, Onyx oraz Cyrkon. Rosyjska flota, używając pokładu admirała Gorszkowa jako platformy testowej, po raz pierwszy wystrzeliła hipersoniczny pocisk Cyrkon w październiku 2020 roku. Rosyjskie Ministerstwo Obrony poinformowało wtedy, że leciał z prędkością 8 machów, zanim uderzył w cel oddalony o prawie 500 km. Okręt jest napędzany przez turbiny gazowe, co pozwala mu osiągnąć maksymalną prędkość ponad 29 węzłów. Miejsce drugie. Okręty podwodne typu Borej. Projekt 955, zwany również jako typ Borej, to rosyjska klasa okrętów podwodnych z napędem atomowym i zdolnością do przenoszenia rakiet balistycznych z głowicami jądrowymi. Projekt 955 obejmuje obecnie 4 okręty podwodne. Pierwszy okręt Jurij Dolgoruki został wprowadzony do służby w 2013 roku. Okręty te charakteryzują się zaawansowanymi systemami radionawigacyjnymi i przetwarzania danych, umożliwiającymi prowadzenie działań podwodnych na dużych głębokościach. Każdy okręt projektu 955 może przenosić do 16 rakiet balistycznych Buława, które są zdolne do przenoszenia kilku głowic jądrowych. Miejsce pierwsze. RS-28 Sarmat. RS-28 Sarmat, znany również jako Satan II, jest rosyjskim międzykontynentalnym pociskiem balistycznym ICBM. W 2022 roku Rosja przeprowadziła pierwszy test pocisku RS-28 Sarmat. Trzystopniowy pocisk ma ponad 35 metrów długości, waży niemal 210 ton i ma możliwość rażenia celów odległych aż o 18 tysięcy kilometrów. RS-28 Sarmat może przenosić kilka niezależnych głowic jądrowych, co czyni go szczególnie niebezpiecznym narzędziem militarnym. System ten jest zdolny do pokonywania obrony przeciwrakietowej i może atakować cele na całym świecie. Pocisk ten jest zdolny do niszczenia miast i innych strategicznych celów. RS-28 Sarmat jest obecnie w fazie testów, a jego wprowadzenie do uzbrojenia jest planowane na najbliższe lata. Obecnie najpotężniejszym rosyjskim pociskiem dalekiego zasięgu ICBM jest Topol M, który może razić cele na odległość do 11 tysięcy kilometrów.